Witam gorąco wszystkich, ja jestem Dariis i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Let's Play Coronella PRO, więc mamy już 3 listopad. No i co, dzisiaj mam takie dość organizacyjne plany, ponieważ no, trzeba w końcu ogarnąć kilka rzeczy, które się zwlekało od jakiegoś czasu. Pierwszą z nich to jest pewnie przerzucenie buraków, bo muszę przerzucić buraki z jednego miejsca do drugiego. Także to będzie pierwszą rzeczą, którą muszę teraz to ogarnąć. No i co jeszcze tylko zerknąć muszę, ale z którą to przyczepę muszę wziąć jakąś dużą przyczepę, żeby to ogarnąć ten temat. Ta jest chyba już pusta, nie? Mi się wydaje. Ona będzie lekciejsza niż ta druga, mi się. Co my tu mamy w promocji? Mamy kolejną przyczepę w promocji za 29, jakieś dwa ciągniki. Ale ten ciągnik by był dobry, bo nie mam żadnego ciągnika. Bo fajnie by było go kupić, 56 tysięcy. Więc chyba go kupię. On będzie za duży. Wolę ten krótszy mieć. Dobra, tego kupimy. Co to jest? Sleeper XL, to nie potrzebuję takiego jakiegoś. No, to nie musi być. Moc? Nie, na razie mocy nie trzeba więcej. Żeby nie było. Co to jest? No, tego też nie potrzebuję. Zwykłe. Co tu jeszcze jest? Aha, takie dodatki jakieś od razu narzucone są z cenami. Nie wiem, co tu się zmienia. Bez żadnych dodatków. Nie potrzebuję dodatkowych pieniędzy. No i kolor przede wszystkim muszę zmienić, bo to... O, niech będzie czarny. Nawet fajnie wygląda. Czerwony? Nie, czarny. Spoko. Czarny może być. Niech będzie. Grill. Grill jest chrom. Ile on kosztuje? Darmowo. No to niech będzie chrom. A jeszcze to też chrom ma być. A, 3000 to kosztuje. Ło. To nie. Czarne. Nie będzie czarne. No okej, jest za darmo. Dobra, na razie wystarczy. Nie będę nic więcej w to pakował kasy. 56. Niech będzie. A ta przyczepa, ona ile ma? 40 tysięcy metrów. 40 tysięcy litrów, więc ja myślę, że ma. Chociaż przyczepę. Zawsze coś by mogło być.
Mam dwie przyczepy. Nie wiem, czy inwestować w kolejną. Nie, na razie nie. Dobra. Ja miałem właśnie sprawdzić ciężar przyczepy. I tu mamy tak. Ta waży 10 ton. To też. On jest cięższa. I ta ma większą pojemność. <laughs> Haha, dobra. Wiesz, nie wiem, czy tam wejdą wszystkie buraki z tego. Dobra, to mam trochę poogarniane. No i też muszę jeszcze dzisiaj zakupić sprzęt do pryskiwania, bo przydałoby się te sady w końcu ogarnąć. I trawę ogarnąć. Ja nie wiem, czy tam nie trzeba jeszcze czegoś rozsypać na tą trawę. Rolować. Przydałoby się ją zrolować też. Albo zostawimy ją, nie będziemy rolować. Nie, dobra. I tak teraz już z tą trawą nic nie będę robił dopiero do maja bodajże. No. Teraz do maja spokój. Nie będzie żadnego koszenia. Jak to trawa wygląda. No też można by było ją zrolować. By się wyrównało wszystko. Znikałoby to, co nie zostało zebrane. Zobaczymy, jak z czasem będzie. Może uda mi się coś ogarnąć, to zrobię. Jak nie, no to trudno. To nie jest priorytet. Pięknie się wklepał. Jedź, jedź już. Dobra. Ciekawe, ile tych buraków jeszcze zostało. Na ile starczy ta produkcja. Ale tam było ostatnio dorzucane, więc myślę, że będzie sporo jeszcze. Zaraz się okaże. Chwila prawdy. I są 130 tysięcy buraków. No to nawet, powiem wam tak szczerze. Nie wiem, ile tam wchodzi mi do tego. Do cukrowni. Zaraz zobaczymy. Cukrownia tu jest. 3000, to nie pamiętam ile było, 20? Nie wiem, wezmę 40, to i tak chyba za dużo będzie. Ale co zostanie, to przywiozę z powrotem. Muszę jechać tędy, a tu korek jak cholera. Wszyscy stoją. Skorki, nie mam czasu, żeby sobie tu stać. U mnie czas to pieniądz. Wow, człowiek wyskoczył. To nie widzi, że jedzie taki gigant. Ciągnik.
No i gincior. To już mamy ogarnięte. Ciągnik kupiony, siodłowy, to będziemy mogli do tego dokupić jakieś przyczepy, jak będą konkretne. Właśnie miałem jeszcze sprawdzić, czy nie opłacałoby się dzisiaj tej kiszonki w belach wywieźć. Wow, zapomniałem o tej górce, że on tutaj będzie zdychał nieźle. Zostało tylko jeszcze w nim podciągnąć moc mu, ale to 60 tysięcy kosztuje, także na razie się wstrzymuję, bo jeszcze z kasą u mnie krucho. A, miałem sprawdzić właśnie cenę kiszonki, jak w ogóle stoi. Gdzie jak? 709 najwięcej, ale to w biogazowni. Ale w tej drugiej to tam mogę spokojnie zawieźć to. Jeśli trzeba będzie, bo na razie, nie wiem, na razie mnie tam jakoś kasa nie goni. Zaraz się okaże, ile tu sypię. 709, maksymalnie 741. No będzie się piąć do góry, także no dobra, nie śpiechno jest, dobra. Nie robota. A, tam mam robotę jeszcze wziętą. Też muszę z nią zrobić. 50 tysięcy tu wchodzi. Dobra, na razie wystarczy, nie będę już kombinował. Zima idzie, to będę miał czas, żeby tu przywieźć więcej. Tak myślę, jeśli nie trzeba będzie się zająć tym wycinką drzew na te palety. No i też myślałem, żeby ten lepszy sprzęt kupić już do wycinki drzew. Zobaczymy, co tam się uda narobić. Kurde, z tym sprzętem to ciasnawo po tej drodze, jak taki ruch jest.
Dobra. To buraki są ogarnięte. Pani, to teraz tego sobie wyślę, żeby sobie już jechał robić ten kultywowanie, a ja pójdę chyba zrobić te rolowanie trawy, a później zakupić sprzęt do oprysków, te drzewa opryskać w końcu, bo już to się prosi od dłuższego czasu. Zawsze coś wychodzi. Bez kontraktów to też nie ma kasy, a jak już ten kontraktów nie ma, to zaś tyle roboty się zbiera swojej, że wypadałoby nie robić kontraktów. Dobra, to jest ogarnięte. To podpinamy tylko sprzęt teraz i trzeba go wysłać, niech to robi. Dużej kasy z tego nie będzie, ale zawsze jakiś grosz padnie. Lepiej, żeby pracował sprzęt, niż siedział bezczynnie. Zaraz tu zobaczymy, gdzie go wysłać. Pole numer 42. No to śmigaj na 42. W sumie to nie jest daleko. Spokojnie możesz ogarnąć to. O, serio? Nie wiem, co się zaś dzieje, że jest problem z tym pracownikami. Aj. Dobra, wysiadka. Dobra, jadę pick-upem, bo ja muszę na sklep też skoczyć. Muszę go asekurować, żeby nie było przypału. Dojechał bezpiecznie. No jak będę to w sklepie, to muszę kupić tak opryskiwacz, muszę kupić znowu chyba z dwie skrzyneczki. Jak nie więcej. Gdzie on pojechał? Tam, przez pole. Już trawa skoszona. Se skrócił. Dobra, mogę łączyć. Sekurujemy go. Kurde. Ale se jeździ po tym. Po krawężnikach. Znaczy po chodnikach. Zbój jeden.
Ale tak ogólnie widzę, że nawet w miarę sobie daje radę. Nie ma jakichś większych komplikacji. Dobra, tu parkujemy. No to zaczynamy robotę. Przyspieszamy. Niech się dzieje, co ma dziać się.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey.
No i co? <laughs> Znowu się narobiło. No dobra, trudno. Chciałem dzisiaj zakończyć jeszcze to opryskiwanie tych sadów, ale niestety nie udało się. Pierwszy raz to robię, więc dla mnie było to coś nowego. Myślałem, że wystarczy tylko raz przejechać, że ten promień oprysku jest dość obszerny i będzie łapać drzewa po obu stronach, choćby nawet po połowie, ale niestety nie działa to tak, jak to myślałem będzie działać. No i co? Trzeba jeździć z każdej strony, inaczej, z obu stron drzewa trzeba przejechać, żeby to dobrze nawieść, więc to sobie zostawiam na jutro. Ja chciałem jeszcze tutaj przejechać z tymi skrzynkami do produkcji oleju pistacjowego, tak, pistacjowego, żeby tam te skrzynki zostawić, trochę naładować, bo produkcja będzie stała w takim razie, jeśli nie będę przeładowywał tych butelek do skrzynek. No. A pieniążki, no, są ważne, prawda? No, fakt to już te produkcje dość dobry dochód prowadzą, bo bardzo szybko się te pieniążki regenerują. Jeszcze liczę na ten spory dochód od tej kiszonki, która teraz będzie, więc mam taki cichą nadzieję, że to dobrze, fajnie wypadnie z tą kiszonką. Zobaczymy. No fajnie by było, bo przydałoby się, to nie tutaj jeszcze, bo przydałoby się zainwestować pieniążki w nowy sprzęt. Chodzi mi o kombajn na przyszły sezon. Wypadałoby, żeby to miało. Dobra, to mamy to. Także najlepsze pieniądze to tak grudzień, styczeń, jeśli chodzi o kiszonkę. Także mam nadzieję, że to jakoś fajnie się ułoży. Dobra. Z tego też powinny być dobre pieniążki. Teraz muszę sobie bliżej to postawić. O, żeby to jakoś szybciej przesuwać. No i fajna produkcja, fajnie to wygląda, zawsze to coś innego. Takie ręczne oporządzanie fabryki. <laughs> Wiem, że jak było stare części farminga, nie to, To na tych pierwszych początkowych farmingach słyszałem, że trzeba było samemu sobie jajka zbierać. I tak sobie pomyślę, teraz to się pojawia w skrzynkach, ale to fajny musiał być motyw. No ale to też, no, jeśli chodzi o zarobek do pracy, no to też nie miało to sensu. Ale co w farmingu mi się podoba, to, że jest wybór. I myślę, że to powinno być zachowane. Jeśli chcesz, to robisz sobie jak chcesz. No, tak jak w tym przypadku na przykład chcę robić sobie to ręcznie, to robię sobie to ręcznie, tak jak teraz to robię. A jak na przykład nie chce mi się z tym robić, no to ustawiam sobie sprzedaż i niech to się sprzedaje, nie? Na takiej zasadzie. Są osoby, które lubią sobie pograć, podłubać sobie, nieważne jaki to jest sprzęt, byle na przykład sobie podłubać jakimś malutkim, bo oni się przy tym relaksują, a niektórzy grają sobie po to, żeby robić wielkie żniwa, wielkie pieniądze, zarabiać, kupować lepszy sprzęt. To zaś inne osoby sobie tak grają. Także dla każdego tu coś jest dobrego, każdy sobie znajdzie coś dobrego dla siebie. W każdy dobry sposób można sobie rozegrać tą rozgrywkę w tym farmingu i to jest piękne, mi się to podoba. Nie musisz grać tak, jak to ci narzucają, grasz po prostu jak chcesz. Jeśli jest duży wybór, to jest bardzo fajnie. A ile to jeszcze mi zostało? Moment. O, już jest puste. No to można to sobie wziąć za chwilę. Także to sobie to odstawiamy. W FS19 były podobne fabryki jak ta, jeśli chodzi o budynek. Też to było właśnie, to były chyba te pierwsze budynki, jeśli chodziło tu o produkcję na La Coronella w FS19. Tam było też motyw, że się robiło pieczywo. Chociaż też wyszedł taki budynek tutaj na FS22, także jest też mod do tego. Jak mi się uda, to jeszcze spróbuję go tutaj uruchomić, aczkolwiek no tak jak mówię, no przy tym modzie jest dużo roboty ręcznej, bo trzeba ręcznie tutaj towar wnieść, a tam więcej składników wchodzi i nie wiem, tam wiem, już teraz dokładnie nie pamiętam, bo ten mod dość dawno wyszedł, chyba w zeszłym roku, ale planowałem, żeby go użyć, także spróbuję sobie to wszystko przypomnieć i może uda się go tutaj zainstalować. Jeśli już robimy takie produkcje, to by fajnie by to wyglądało, aby to Wam też pokazać.
No, to już jest trzecia skrzyneczka. Każda warta ponad 10 tysięcy. Z tego co tak pamiętam, prawda? Zaraz zerkniemy, jak tam pistacje stoją. Czy to już, czy nie? O, kolejna skrzyneczka, pełna. Trzecia, pięknie. Cóż, oj, przesypało się. To trzeba więc chyba uważać. Albo magazynować przy pełnych, osobno od pustych. O, jeszcze. Jest, jest, dobra. Teraz jeszcze tu trochę. Widzę, że już się dość sporo tego naprodukowało. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna i ostatnia. Pięknie, tą skrzyneczkę sobie damy tu ją do rogu, tak, żeby się o nią nie wywrócić. I zaraz tu patrzymy, ile jeszcze. 5000 litrów pistacji, no to fajnie. A jeśli chodzi o cenę pistacji, to już tu patrzymy, żeby sobie przypomnieć, jaka to jest kwota. Tu jest maksymalna 11 900 w lutym, aktualna cena 6,5, także ona idzie teraz w dół. I to grubo, bo jest styczeń, a później taki skok, boom, na niecałe 12 tysięcy w lutym. Także czekamy do lutego. Nie zapakuję tej palety na to. Muszę tutaj zmienić tył paki do samochodu, żeby przyjechać po to. Także przykro mi, nie zabiorę się z tym tym razem. No i dzień minął. 20 godzina, powoli się robi ciemno. Jedziemy na spoczynek teraz, zasłużony. A jutro, to tak jak mówiłem, muszę się zająć tymi opryskami, ogarnąć je porządnie. No i nie wiem, czy tam z tą trawą jeszcze też nie będę musiał zrobić. I myślę, że no jutrzejszy dzień może być to, że chyba kupię już pole, znaczy pole, te miejsce z drzewami i będziemy powoli się w to zagłębiać. W wycinkę drzew, żeby znowu narobić na cały sezon letni z paletami, bo produkcje dochodzą, a zapotrzebowanie na palet rośnie.
I też za niedługo trzeba będzie ogarnąć ogródki, czyli tam dowieść produktów do ogród. Znaczy myślę chyba tylko nasiona by trzeba było porozwozić, bo reszta tam można by było z tego jednego miejsca się zaopatruje. Także powoli. Dobra. Tu spoko, ogarnięte. Można iść spać. Dzięki za uwagę, pozdrawiam gorąco i zapraszam na kolejny odcinek, aby się dowiedzieć, co będzie dalej, jeśli chodzi o ten sad, bo mnie to mierzi z tym nawożeniem. Na razie, cześć.